Dziękuję. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze. Formalnie podstawowym źródłem finansowania organizacji pozarządowych są składki członkowskie. Następnym źródłem finansowania działalności organizacji tzw. trzeciego sektora są dotacje, czyli bezzwrotna pomoc finansowa otrzymywana od donatora na cel zgodny ze statutem danej organizacji pozarządowej. Dotacji mogą udzielać instytucje Unii Europejskiej, samorządy wszystkich szczebli, organy administracji rządowej, firmy prywatne oraz inne organizacje społeczne. Kolejnym źródłem pozyskiwania środków finansowych na działalność organizacji pozarządowych jest darowizna oraz sponsoring, czyli odpłatne przysporzenie majątkowe wyrażone w pieniądzach, rzeczach lub usługach dokonywane przez sponsora na rzecz sponsorowanego. W związku z tą mnogością źródeł finansowania organizacji trzeciego sektora zwracam się do pana ministra z pytaniami dotyczącymi zakresu finansowania tych organizacji z poszczególnych źródeł. Czy pan minister może podać szacunkowe dane dotyczące wysokości środków finansowych przeznaczanych rocznie na rzecz organizacji pozarządowych z budżetu państwa, a więc nie tylko z tego 1%, ale z całego budżetu państwa? Które organizacje otrzymują największe dofinansowanie z budżetu państwa w skali roku? Proszę podać pierwszą dziesiątkę tych organizacji. Jak procentowo kształtuje się finansowanie organizacji pozarządowych z poszczególnych wymienionych przeze mnie źródeł finansowania? Ile środków finansowych otrzymują rocznie organizacje pozarządowe ze wszystkich źródeł finansowania? Jak te kwoty kształtują się w okresie ostatnich 5 lat? Ja wiem, że te pytania są szczegółowe i pan minister może nie jest przygotowany do podania tych danych, to bardzo proszę o podanie ich na piśmie. Bardzo dziękuję.
Dziękuję panu posłowi.